Cześć, siemano, z tej strony Janoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, Farming 19 wlatuje na kanał. W dzisiejszym odcinku budujemy gospę pod serię. A w następnym odcinku, raczej jutro, będziemy kupować sobie sprzęty. No więc dobra, kupmy sobie teren, czyli będzie tutaj oczywiście to. No i weźmy sobie budynki. No i co ja tutaj mam? No oczywiście z Bolusiowa, no bo gramy na tej mapie. No i dobra, lećmy sobie tutaj, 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 tutaj. Jesteśmy tutaj. Słuchajcie, Ctrl G, włączamy sobie to. I już możemy postawić. Mała sztuczka magiczna. Oczywiście pana Janoo Gamesa. Dziadostwo, krzaki jakie. O, tu to można fajnie wymalować, jakie krzaki. Co jest z trawą? No to mamy trawa. Okej, weźmy sobie tu wymalujmy. Napiszcie, z jakiej mapy byście chcieli kolejną serię w komentarzach. Wejdźmy sobie w różne. Będziemy stawiać płot. Tutaj zacznijmy sobie od stąd. Lecimy sobie z płotem. Kurczę, krzywo trochę. No to poczekajcie. Moje zasoby budowlane są takie, że... O, proszę bardzo, to powinno być chyba git, a dobra, i idziemy tak, tak. I walnijmy tu w jakiś garażyk. Idziemy coś teraz z mapy. Tu z mapy walniemy sobie garaż na sprzęty. Czy to jest z Woli Zabierzowskiej, nie? O, mamy jeszcze te sprzęty na straż. Poczekajcie, ja sobie sprzedam.
I niech będzie tak. I teraz trzeba sprzedać to. Dobra, postawimy już tu, tak, normalnie bez tego. Czekajcie. Teraz wejdźmy sobie w zagrody dla zwierząt. I tu mam coś takiego fajnego, bo to jest taka stodoła z kurnikiem. Poczekajcie, najpierw to jeszcze tego płotu dobuduję trochę. Bo jaki to był ten? Tak? Tak, ten. Niech będzie tak. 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 Dobra. No jak mówię, piszcie sobie tam, piszcie w komentarzach, jak coś by chciał serię jeszcze z innej mapki. To piszcie z jakiej. Ja mogę pobrać każdą, nie wiem, z Wysokiego Brodna, możecie nawet zaproponować. Coś się znajdzie. I piszcie, czy mam budować gospy na odcinkach, czy poza odcinkami. Dobra, co dalej? Siatkę weźmiemy. Siatka, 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 siatka. Siatka jak siatka, tra la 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 la. Siatka jak siatka. Walić ją. No nie. Walić ją wszędzie. Pobudujemy nią. Tra la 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 la. Skaszać? Dobra, skosimy już tu. Mogę wam oznajmić, że raczej pierwszy ciągnik to już będzie trzypek. Jak mi to się wbije w okno, to mamy trochę, bym powiedział, przez... Nie będę mówił, co? A, w okiennicy to jeszcze wytrzymam. Panie szanowny. Dobra, tutaj wymalować tylko to trawą. No tutaj git. Weźmiemy sobie tak.
Dobra. A może, a nie, bramę już wziąłem przecież. Dobra, weźmy sobie, nie wiem, śmietnik postawmy. Jakąś ławkę też tu przed Hawirą, bo wiem, że się przed Hawirami ławki stawia. No, bo tu też gdzieś, nie? Na podwórku postawić takie, wiecie, smaczki. Tu w ogródku jakąś suszarkę, grilla, nie wiem, stolik. Oczywiście kwiaty, no bo jakby inaczej. Bez kwiatów gospodarka to tak trochę średnio, bym powiedział. Ja no żartuję, no bo na niektórych mapach nie ma takich bajerów jak tu. Więc na niektórych mapach trzeba to znieść. No, trampolinę. Walnijmy. Czy to jest kurde czarna dziura? Czy co? Czekajcie, bo to wygląda na czarną dziurę. O matko, bo to czarna dziura. Dobra, niech już zostanie. Bo tekstury się chyba nie wczytały, tak? No. Dobra. Dobra. Czekajcie, pozwólcie, że sprawdzę, czy OBS nagrywa. A jak tak, to ile już? 7 minut. No, to jeszcze mam trochę czasu. Dobra. Szopy było... Mogę blaszaka w sumie walnąć, nie wiem. Tu mogę blaszaka walnąć. No, to dziadostwo postawić. Nie wiem w sumie, co tu mogę postawić. To mogę na bizona postawić. Bo raczej bizona będziemy kupować. Zobaczymy, jakie sprzęty. Deutsche Starlinera też mam, New Hollanda 8040. Pod koniec jakoś to wam może pokażę, co sobie coś tam wybierzecie, co byście chcieli, jakie sprzęty. Ale ciągnika to wam mogę dać drugi wybrać, bo pierwszy to będzie 3 od razu już mówię w moich konfigach. W moich konfigach 3 będzie, nie zagrożę dla zwierząt, tylko szopy. No, ja zacząłem farminga, nie wiem, komputer trochę tam mam już, no nie wiem ile go kupiłem sobie.
Kupiłem sobie... Nie no, po prostu mam komputer i tyle. Nie to. Nie będę mówił skąd, nie będę mówił jak, ale mam. <laughs> Z YouTube'a zarobiłem. Nie no, żartuję. Ja sobie jaja robię. Nie będę wam mówił już skąd zarobiłem. No to dobra, nieważne. Nie było tematu i mi się o to nie pytać. Elo, elo, 230, z nowego kompa korzystam po prostu, no, bo mam. Elo, no, w spadku. <laughs> Nie no. Jak skądś tam mam, spokojnie. Nie będę mówił skąd i nawet to się nie pytać. O to nawet mnie się nie pytać, bo grozi usunięciem komentarza. Grozi usunięciem. Napiszcie hashtag, nie wiem, FS19 je w końcu. W końcu FS19 a ja wam przypnę serduszko. W końcu FS19 najlepszy, kurde, hashtag świata, nie? To jest okej. Okay. Cyk. No i chyba trochę przesadziłem. Zobaczmy, jak to będzie brama pasować. No, przesadziłem trochę. Bierzemy kutą bramę. No jest w ogóle fajne, no ona mi się bardzo podoba, bo ona jest bardzo duża i pasuje tu na przykład idealnie, nie? O, jeszcze zaraz przyzdobimy jakimiś smaczkami i dobra, wszystko działa jak trzeba. No to teraz lecimy w drzewka. Proszę bardzo. Klona. Tu klona. Czekaj, czy ja do blaszaka wjadę? Czy ja mogę to sprzedać, te drzewo? A jak nie, to trochę słabo. Chyba nie można. Jo, nie można. Dobra. Tam wjadę, dobra, jest. Albo najwyżej blaszak będzie taki statyczny. Nie, no jakoś tam się wcisnę. Jak w przyszłości się najwyżej wytnie, nie? To drzewo. Przyszłość. Jakieś smaczki damy. Ja mogę tak kostkę. Krzywo będzie, ale git. Krzywo będzie, ale git. Najlepsze chłopie słowa. Duża brzoza. Ej, tu tą brzózkę dam, bo ona będzie pasować. W ogródku też by coś pasowało też. Dodamy sobie średni buka damy. Czy buk to... Czy on lewituje?
Co? Ej, on lewituje. On lewituje. O kurczę. Dobra, wiecie co? Ja poza odcinkiem go po prostu wytnę. Czekaj, a bo ja się... A ja, a, czekaj, bo ja mam przecież mod na sprzedawanie budynków. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. F1. Czy ja mogę to sprzedać? Enio, Enio, Enio! Usuń. No, dobra, mamy, nie ma tego. Elo. Już to nie powróci. Znaczy tego już nie kupię. Dobra, nie będę musiał tego wycinać, przynajmniej ile minut? 12. Dobra, robimy jakieś ostatnie smaczki. I dodajemy pierdoły. Mało świerko. Świerka możemy dać. Świerk mi nie będzie lewitował, proszę bardzo. Tu też jakiegoś świerka damy. Tu. O kurde! Dobra, wiechowi na polu postawiłem. Będzie git. Więc co? Gospo nam wyszło takie. No możecie napisać, co mogę dodać jeszcze, to poza odcinkiem dodam. No więc co? Ja się z wami żegnam w tym odcinku. To by było wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć. Na razie.